Dzień dobry. Nazywam się Wiktoria Kazimierska, jestem uczennicą klasy piątej Niepublicznej Szkoły Podstawowej nr 47 w Warszawie. Przeczytam fragment Małego Księcia Antoine de Saint-Exupéry. Wtedy pojawił się lis. Dzień dobry, powiedział lis. Dzień dobry, odpowiedział grzecznie mały książę i obejrzał się, ale nic nie dostrzegł. Jestem tutaj, posłyszał głos, pod jabłonią. Ktoś ty? Spytał mały książę. Jesteś bardzo ładny. Jestem lisem, odpowiedział lis. Chodź pobawić się ze mną, zaproponował mały książę. Jestem taki smutny. Nie mogę bawić się z tobą, odparł lis. Nie jestem oswojony. Ach, przepraszam, powiedział mały książę, lecz po namyśle dorzucił. Co znaczy oswojony? Nie jesteś tutejszy, powiedział lis. Czego szukasz? Szukam ludzi, odpowiedział mały książę. Co znaczy oswojony? Ludzie mają strzelby i polują, powiedział lis. To bardzo kłopotliwe. Hodują także kury. I to jest interesujące. Poszukujesz kur? Nie, odrzekł mały książę. Szukam przyjaciół. Co znaczy oswoić? Jest to pojęcie zupełnie zapomniane, powiedział lis. Oswoić znaczy stworzyć więzy. Stworzyć więzy? Oczywiście, powiedział lis. Teraz jesteś dla mnie tylko małym chłopcem, podobnym do 100 000 małych chłopców. Nie potrzebuję ciebie. I ty także mnie nie potrzebujesz. Jestem dla ciebie tylko lisem, podobnym do 100 000 innych lisów. Lecz jeżeli mnie oswoisz, będziemy się nawzajem potrzebować. Będziesz dla mnie jedyny na świecie. I ja będę dla ciebie jedyny na świecie. Zaczynam rozumieć, powiedział mały książę. Jest jedna róża. Zdaje mi się, że ona mnie oswoiła. To możliwe, odrzekł lis. Na ziemi zdarzają się różne rzeczy. Och, to nie zdarzyło się na ziemi, powiedział mały książę. Lis się zaciekawił. Na innej planecie? Tak. A czy na tej planecie są myśliwi? Nie. To wspaniałe! A kury?
Nie. Nie ma rzeczy doskonałych, westchnął lis i zaraz powrócił do swej myśli. Życie jest jednostajne. Ja poluję na kury, ludzie polują na mnie. Wszystkie kury są do siebie podobne i wszyscy ludzie są do siebie podobni. To mnie trochę nudzi. Dziękuję.